Cześć Wam, cześć Wam. Słuchajcie, dzisiaj szybciej. Tak, od rana zaczynamy. Lecimy, słuchajcie, dzisiaj co? Tłusty czwartek. Pączki, pączki i chruściki. Pierwsze robię pączki. Może jeszcze ktoś skorzysta z Was, nie? Z propozycji. Już Wam mówię. <clears throat> Lecimy z pączkami. Do naczynia musimy wsypać 70 gram cukru. Będziemy robić puderek chyba z tego, co pamiętam. Lecimy. 70 gram cukru. Jest. 50, nie. 50 gram świeżych drożdży. Drożdże. Bierzemy, mamy kupione. Mam. Lecimy, słuchajcie, z drożdżami. Zaraz do pojemniczka ja sobie przerzucę. Także dzisiaj szybko z rana, to znaczy z rana. <laughs> Przed południem, może nie z rana, bo było jeszcze masa innych rzeczy. No ale przed południem żeśmy chcę to wrzucić i będzie, później będę miała czas na naukę, słuchajcie, tak. <laughs> I zrobienie paru innych rzeczy. No, nie ma 50, jest 50. Dobra, 200 gram mleka. A jutro piątek, czyli dzień bez mięsa, obiad bez mięsa. Będziemy coś wymyśleć. 200, 200. 200, 200 poszło. I teraz słuchajcie, 4 żółtka. Ha, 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 ha. Dobra, to na razie do tu. Dobra, i 4 żółtka. Słuchajcie, musiałam dokupić jajek. No, u mnie jajka idą po prostu jak świeże bułeczki. Dwie miseczki i jajcoki. I lecimy z jajcokami. Jedno jajco. Ach, jeszcze. To było pierwsze. Nie ruszę. No dobra. I trzecia miseczka, nie? Słuchajcie, bo to wygląda, polało mi się tu, pociekło. Nie szkodzi. Wytrzemy. Okej. Drugie. Drugie żółtko. Wiecie, no teraz teoretycznie te jajka nie są już takie, jak <clears throat> one są raczej. Rzadko, rzadko się trafia jakieś trzepnięte. O, tutaj się nie ten, ale kiedyś było tak, słuchajcie, że no te jajka trzeba było osobno każde, bo no jednak trafiały się.
Popsute. Poszło. Poszło 4 żółtka i teraz ma 80 gram masła. Mamy. Ciach, tarę muszę zrobić. Zdjęłam pokrywę, nie wiem na co nałożyłam. I 80 gram masła. I lecimy. Ciach. Ciach. Idziemy. Będą pączusie. I później się weźmiemy za chruściki. Faworków nie. Faworków tym razem nie robimy. No nie. Dobra, mamy 80. I dalej zakładamy pokrywę z miarką. I słuchajcie, minuta 30. Słuchajcie, oczywiście, że możecie to zrobić bez Thermomixa, tak? W garku podgrzać, mieszać i podgrzewać to w garku na kuchence, palniku, nie wiem, na czymkolwiek. Mamy wymieszane, słuchajcie, zmiksowane, czy mikserem możecie to zrobić. Oczywiście, że nie musi być Thermomix. I dodajemy pół kilo mąki. No to lecimy. Ja uważam jednak, że no pomaga, dużo mi pomaga, tak? Thermomix. Wykorzystuję na wszystkie możliwe sposoby. Teraz też pewnie bym nie piekła, nie stała, nie mieszała, nie kręciła, tylko poszło i kupiła. A tak, taki pomocnik ogarnie mi to za mnie. Nie wiem, mi niewygodnie leci gdzieś tam. Dobra, 330. Dosypać muszę jeszcze trochę. I mamy pół kilo mąki. I lecimy dalej. I teraz musimy dodać szczyptę soli. Poszło. I zakładamy znowu pokrywę z miarką. I słuchajcie, wyrabiamy w trybie ciasto przez 2 minuty. Dobra, no to wyrobiło. A teraz musimy dodać 2 łyżki spirytusu. Słuchajcie, nie, wcale nie musi być spirytus, może być ocet. Ocet, sok z cytryny, kto co woli. Ja daję 2 łyżki octu. Wódka, chodzi o to po prostu, żeby ciasto przy pieczeniu, smażeniu na oleju nie spijało nam tłuszczu. Poszły 2 łyżki, zakładamy pokrywę z miarką i wyrabiamy jeszcze przez minutę. No dobra, wyrobiło się nam, słuchajcie, jest gotowe, wyrobione. Teraz musimy przełożyć do miski i odstawić na jakieś, przykryć ścierką i odstawić na jakieś minimum pół godziny, żeby ciasto wyrosło. No, Także wrzucam, przekładam, przykrywam, odstawiam i wracamy za te minimum pół godziny, jak ciasto nam wyrośnie. Dobra, słuchajcie, wyrosło. Biorę teraz stolnicę. <laughs> Moją stolnicę. Oprószę ją lekko mąką. Mam to. Już wam pokazuję wyrośnięte ciasto. Tadam. Wyrzucam na stolnicę. I mamy to rozwałkować. Ja to ugniotę. Będę wałkować. Słuchajcie, po co to wałkować? No. Ja już mam <laughs> rozwałkowane. Zaraz się będę brała, wykroję. No to co, kroimy szklanką. Już Wam zaraz pokazuję. Szklane. A wezmę tą. Lecimy. Lecimy, słuchajcie, wykrawam pączki. Zostawiam je jeszcze, przykrywam i zostawiam je jeszcze na kilka minut do wyrośnięcia. Później będę je smażyła na oleju. Trzeba będzie rozgrzać olej. A ja się, słuchajcie, zaraz biorę za chruściki. Tylko najpierw wykroimy nasze pączki. Jestem ciekawa. No i zrobimy nadziewane je marmoladą oczywiście, słuchajcie. A jestem ciekawa, bo gdzieś ostatnio się spotkałam, że one nie wyrastają. Ponoć były płaskie i puste w środku. Paru osobom tak wyszło. Zobaczymy, jak wyjdą nasze. A nadziejemy je marmoladą. Dziecko pewnie wolałoby nutellą. Sprawdzę, jak jest nutella, to może damy radę nutellą. Wyrabiam to, co zostało. Słuchajcie, jeszcze. Ciach, ciach. I rozgniatam. I jeszcze wykrawam z tego pączki. No dobra, lecimy. Wyszło nam. Jest. Jest. No dobra, słuchajcie, a to będzie kulopączek. <laughs> Ok. Jest gotowe. 2, 4, 6, 8, 10, 2 na 4 na 16 pączków. Przykrywamy. Zostawiamy. I co? I bierzemy się za chruściki. To lecimy, słuchajcie, a was trochę źle ustawiłam. Chyba tak będzie dobrze. <laughs> Lecimy z chruścikami. Do naczynia miksującego wlać 230 gram mleka. To jedziemy. Jest. 250 gram mąki pszennej. Lecimy. Pączki rosną. Ale dzisiaj będzie kalorycznie. Można raz na rok, słuchajcie. Nie przytyło się od tego, że się zjadło raz w roku pączki. No ludzie kochani. Dwa jajca. Mamy dwa jajca. Już je rozbijam. Miseczka. Jedno i drugie. To są 30 gram cukru. Dajemy cukier, od razu sobie sprzątnę. O, to są uroki małej kuchni, słuchajcie, ciach i ciach. Dobra. Bo później wychodzi, że szaleństwo jest. <laughs> 30 gram cukru. Poszło. Łyżeczkę cukru waniliowego lub dwie łyżeczki kupnego. No my mamy kupny, to dajemy. Proszę. Proszę. Łyżeczkę proszku do pieczenia. Poszła łyżeczka. Wierzcie mi na słowo, że to była łyżeczka. Szczypta soli. Poleciało, zaraz muszę podnieść. Ciach, poszło. Słuchajcie, i tu znowu spirytus my nie mamy, dajemy ocet, nie? Chodzi o to właśnie, żeby nie było dwie łyżki wódki. Poszło. Pokrywa z miarką.
Chodzi o to, żeby nie spijało wody. Oleju, wróć tu, jakiej wody? To nie na wodę. Obroty 4 i 30 sekund. Dobra, słuchajcie, mamy wymieszane. Otwórz się, otwórz się. Zobaczcie. Wymieszane ciacho. I teraz muszę przelać to do butelki plastikowej. Idę w poszukiwaniu plastikowej butelki. No dobra, słuchajcie, przelewam nasze ciasto do takiej butelki. Zobaczymy. Idzie to. Przelewam, przelewam. Chwilę to zajmie. Jak przeleję, no to wrócę. No to przelatujemy, przelatujemy, przelatujemy. <laughs> Jesteśmy, słuchajcie. Mamy patelnię naszą, olej, wczorajszy olej kupiony w promocji. Ciach. I co, grzejemy. Ja leję cały litr. Jest. Grzejemy nasz olej. No i co pierwsze? Nasze chruściki, czy... Co jest? Nie mogę pociągnąć. Ach, dobra, czekajcie, bo mi tu spadła półka. Nie ogarnęłam. Dobra. Mam. Zadziałało. I co? I teraz o, śmietnik. Ja nie wiem, produkcja śmieci, słuchajcie, jakbyśmy, nie wiem, jakby pół pułku wojska to było. No i zaraz zobaczymy, co pierwsze. Czy będziemy robić nasze chruściki, czy pączki. Ja zrobiłam trochę otworów w butelce. Zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie leciało. Czy będzie trzeba je zrobić większe, czy mniejsze w korku. Zobaczymy. No dobra, czekam, aż nagrzeje się nam olej i zaraz jesteśmy. Się grzeje, słuchajcie, a ja mam tą strzykawę. <laughs> Nie używa, nie chcę wejść. Dobra, powoli wchodzi. Dałam radę. Damy radę. Dobra, zadziała. No i tu musimy wcisnąć marmoladę. I jak już będziemy mieli marmoladę, to będziemy ją wpychać w nasze pączki. Teraz muszę to z powrotem wyjąć. O! No, jest, udało się. Słuchajcie, łyżka, butla. No i co? Próbujemy. Olej się grzeje jeszcze trochę.
Sprawdzimy zaraz. Papier, ręczniki papierowe muszę sobie przygotować, żeby odsączyć z nadmiaru oleju nasze chruściki i nasze pączki. Pączki, słuchajcie, ładnie rosną. Jeszcze chwilkę im dam. Chwilkę. Dobra, nabiję strzykawkę marmoladą. No i część będzie z marmoladą i obiecałam, to znaczy obiecałam, nie mówiłam nic, ale zrobię mu niespodziankę. I mam tam chyba jeszcze nutellę i część zrobię Alanowi z nutellą. Wiem, że lubi. To będzie miał. No dobra, to będziemy dopychać. O, wow. Wow. Dobra, fajnie będzie szło. Jest ok. Dobra. Będziemy dobijać. <laughs> No dobra, czekam. Nie, jeszcze. Jeszcze. Jeszcze musimy chwilę poczekać. To słuchajcie, sprawdzamy. Sprawdzamy, czy to już. Zaczniemy od pączków.
Czuć, że zobaczyliśmy coś pięknego i starego, ale niejako przenieść się myślami w czasie.
Jeszcze nie. I jeszcze nie. Jeszcze dosłownie z 2 minuty. Chociaż tego już zostawmy, niech się tam... Super. Ten już zaczyna. Wrzucamy drugiego. Jest drugi. Lecimy. To są te, które, słuchajcie, mi tak słabo wyrosły, te pierwsze 4. A tutaj, no wam pokażę, jakie powyrastały, także wow, nie? A te takie rzeczywiście, słuchajcie, jedna część jest takich plaskatych. <laughs> Porównanie, już wam pokażę, czekajcie drugą rękę, żeby to porównać. No jest różnica. No jakby nie patrzył. <laughs> No dobra, niech to się nam robi. Czyli co, pierwsze pączki. Pierwsze pączki. Zaraz będą pierwsze pączki. Tak, te pierwsze są płaskate, plaskate. Ale są nasze. Nasze, słuchajcie, kawa już gotowa. O, już się doczekać nie mogę. Ale chyba bardziej tych chruścików jak tych pączków, wiecie? Mhm. Raczej chyba tak. No dobra, 4 pączki będą zaraz. I zaraz chruściki. Trochę was przesunę. Ok.
I teraz puścimy chruściki. Jeszcze trochę. I jeszcze raz. Trochę popuchły, trochę spuchły. Tutaj jeszcze takie płaściejsze. Nie, to musi być chyba trochę grubsze ciasto. Już nie pamiętam, jak myśmy robili w poprzednim. Słuchajcie, bo już żeśmy robili te pączki. Były dobre, były pyszne, wszystkim smakowały, to pamiętam. <laughs> Okej. I zaraz je wyjmujemy. I teraz poleci partia chruścików. Da, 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 da. Najpierw pączek. Będziemy je jeszcze nadziewać, słuchajcie. Nadziewać będziemy je marmoladą zaraz. Te cztery. Bo marmolada nalana, nie? Będziemy przeprowadzać operację. Będę trzymać. Zaraz, zaraz, zaraz wyciągam. No dobra, słuchajcie, talerz. Na talerz ręcznik papierowy, żeby odsączyć. Jest. Dwa. Trzy. Cztery. Dobra, niech one chwilkę, dosłownie chwilkę niech mi odparują, żebym mogła je złapać w rękę i wsadzać, nabijać je marmoladą. A teraz to chruściki. No zobaczmy, co to wyjdzie. No nie, za dużo nalałam, słuchajcie. To muszą być bardziej pojedyncze te chruściki. Ok. Ok. Słuchajcie, ciekawe, czy mi się uda. Już próbuję złapać w rękę. Jest ok. Ciach. I co? I będzie... A, ciepłe. Ale dobra, lecimy.
Idzie. Idzie. Idzie, poszło. Już jest marmolada w środku. Aha, aha. Dobra, teraz moje chruściki. <laughs> Szaleństwo. Dobra, przerzucone. Mam nadzieję, że wyjdą. I lecimy. I te też trzeba wyjąć na talerz z tym. Jeden. Przełożyłam już pączki. I już, słuchajcie, przerzucam je jeszcze raz, bo to nie tak. Muszę nad tym przepracować to. Jeszcze raz spróbować inaczej, słuchajcie, te chruściki. Dobra, to ściągam. Wężownicę. <laughs> I spróbuję te chruściki inaczej. Jeden, drugi, trzeci. No i chyba tak. To już. Pycha. Naprawdę, słuchajcie, jest dobre. Są dobre. Myśmy już też kiedyś robili. <laughs> No dobra. Słuchajcie, posmażę i wrócę pokazać Wam efekt końcowy. Słuchajcie, a to efekt produkcji mojej. No tu już chruściki <laughs> zostały częściowo zjedzone przez tatę, przez dziadka. Zobaczcie, mamy chruściki. Już posłuchajcie tylko. Słyszycie? To są chruściki, dokładnie. A tu mamy pączki. Słuchajcie, tutaj też już <laughs> zostało trochę zutylizowane. <laughs> Zjedzone. Tu są pączki bez nadzienia, ponieważ okazało się, że Nutella jest tak mało, że najwyżej będzie se smarował. I one są dużo większe, słuchajcie. To są te, które tak ładnie wyrosły. Były ciut grubsze. A tu są te z marmoladą. I one, słuchajcie, są ciut mniejsze, nie? No i dobra, słuchajcie. To na dzisiaj tyle. I życzę Wam smacznego, tłustego czwartku. Trzymajcie się i do jutra. Pa, pa!